Cześć, witajcie, dzisiaj będziemy grali w Bedwarsy, ale nie będę mógł używać bloków. Zostawcie łapkę, suba, no i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Bo zdroje ty macie od tego kumpla. Nie wiem, jak ten nick przeczytać, bo będzie, że źle przeczytałem. Dobra, więc jesteśmy już na pierwszej arenie. Tamte dwie się nie liczą, jak coś. Nie wiem, ten ziomek to chyba te nie ogarnia tak zbytnio. Jakiś bojo dziewięć dziewięć dziewięć. No i jak wam się filmiczek spodoba, to możecie zostawić łapeczkę i subika, byłoby mi bardzo miło. Jak nie, to nic nie róbcie po prostu. Yy, chyba zdążę, nie zdążę. No dobra, zdążyłem, ale on mnie rozwalił niestety. Kurde, ale by się do mnie dobudował, byłoby idealnie. Nie, no nie mów, że teraz będziesz uciekał, serio? Do widzenia. Ten już, kurde, do mnie tu idzie. O nie, kupiłem wełnę, sorry, już wywalam. Niechcący, tak odruchowo mi się kupiła. Nie, no już różowy po środku biega, serio? Mordo, ty nie masz łóżka, no właśnie. A to skorzystamy w sumie, jak już tu jestem. Czemu by nie? No i oczywiście sobie kupimy naszą ulubioną perełkę. I jakąś niewidę może, co wy na to? Nikt nie powiedział, że nie mogę y, niszczyć. Nie mogę tylko stawiać, używać. Niszczenie to nie jest używanie. Ty, może się uda nawet ta gierka, bo w miarę dobrze mi idzie. Możemy sobie wypił niewidę i poleciał do nich perełką jakąś. Witam. Nie no. Dobra, wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na drugiej arenie. Jesteśmy już na drugiej arenie i obok mnie jest ten ziomek, który chyba ogarnia. Mam nadzieję, że on nie będzie do mnie szedł. To sobie mogę mieć nadzieję. Uciekaj stąd, mordo. On się teraz jeszcze na to nie nawierza. Mordo, ale myślisz, że ja cię nie widzę? Dobra. No i też możecie pisać pomysły na filmy w komentarzach. Bo to akurat nie jest pomysł. W sensie może ktoś to pisał, ale jakby to jest tak defaultowy pomysł, że no jakby... Nie wiem, czy istnieje jakiś youtuber z Bedwarsów, co tego nigdy nie nagrał. Ja to z trzy razy chyba nagrałem już. To może by się nawet udało. Dobra, ledwo, ale się udało. I teraz możemy lecieć do kumpla różowiutkiego, bo z tego co widzę, to on ma obudowę. Dobra. I sobie kupimy jeszcze szarpika po drodze.
Dobra. No i w ogóle okazało się, że nie wbiliście łapek pod filmem z, z myszki, kotek. Więc niby na razie nie powinienem kupować tego platfusa, ale jak teraz nie wbiliście, to już raczej nie wbijecie. Bo już raczej ten film się mi zbytnio już nie wybije. To jest tam chyba czterdzieści ileś, a powinno być sześćdziesiąt. Więc to i tak kupię, i tak miałem w planach to zrobić, bo filmy z myszkami się bardzo fajnie wybijają na moim kanale. Więc no nie wiem, kto normalny by nie zrobił. Sorry, już postawiłem tam blok, ale to jakby mi za dużo nic nie dało. I mam pomysł, bo on będzie pewnie chciał zrobić... A nie, coś innego jednak chce zrobić. Nawet nie wiedziałem, co on kombinował. Chyba chciał kupić ulepszenia, ale mu nie pykło. Więc teraz się do niego przejdziemy. W ogóle dziesięć fragów mam aż. No i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na trzeciej arenie. Halo, proszę mnie stąd wypuścić. Dobra, więc jesteśmy już na trzeciej arenie i wcale nie było tak, że poprzednią arenę przegrałem. Wcale. No ale mordo, możesz do mnie nie iść na samym starcie gry. Ja chcę sobie tylko firebolla kupić, żeby do ciebie pójść. No niemiło z twojej strony, że musisz tak od razu do mnie iść. Aha, on do mnie idzie, no dobra. Jest! Dobra, udało się, ale gdybym nie zjadł refa, to by mnie chłop rozwalił, więc y, L K dla mnie. A to jakby sobie tak pójść do zielonego? Bo on tam już raszuje sobie morskiego, więc chyba można się do niego przejść, bo nie będzie go w bazie. Kupimy sobie szarpika. Ja sobie się tutaj schowam, mnie tu nie ma. To on mnie chyba nie widzi. No i wygraliśmy, więc co? My już widzimy się na czwartej arenie. Dobra, więc jesteśmy już na ostatniej arenie. To on ma w planach do mnie iść albo cokolwiek zrobić. No chyba, że chłop też robi challenge Bed Wars, ale nie wiem. Nie mogę wyjść z bazy albo nie mogę używać bloków.
Jest to możliwa opcja. No bo dobra, w sumie to mordo rób sobie co chcesz, ja sobie pójdę na środek. Wszyscy będą zadowoleni. Tylko jeszcze sobie pozbieram na jednego firebola, żeby mieć, mieć jak wrócić. On do mnie idzie. Poproszę żelazo. Ten już sobie zrobił kloca na wyrku w ogóle. Tutaj ktoś biega. Ale dużo dał ci ten silverfish? Tylko mam nadzieję, że teraz nikt mnie tutaj nie zaskoczy, ponieważ mam bardzo mało H P. Złoty jest w bazie, kurde. Ty, to może ja się wrócę do siebie po prostu. Ty, chodź się bić, mordo. Nie, on, no i on teraz sobie kupi wszystko. Przynajmniej dobrze, że ten czerwony sobie tam robi obudowę, a nie się zajmuje walką. Nie no, chłop diaksowy biega, no ekstra. Dobra, róbcie sobie co chcecie, ja też chcę biegać diaksowy. Ale różowy to mnie wkurza, ja do niego idę. Ja tego różowego to go muszę rozwalić, bo on mnie strasznie denerwuje. Albo w sumie nie, niech on porozwala innych i ja dopiero go rozwalę wtedy. Rób co co chcesz, mordo. No i zostałem ja i ten różowy. Dobra, udało się, wygraliśmy, więc co? To już by było na tyle. Zostawcie łapkę, suba, no i elo!